Radio Super FM i PogonSportNet.pl z dumą zapraszają na program Pogoń FM w drodze do Europy. W każdy wtorek po 19 na antenie Radia Super FM. Ciekawi goście, wspomnienia i analizy. Zapraszają Daniel Trzepacz i Sebastian Roszkowski.
Witamy bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym wydaniu już audycji Pogoń FM w drodze do Europy. Daniel Trzepacz, Pogoń, Sportnet i Super FM.
Dobry wieczór.
I Sebastian Roszkowski, Super FM. Zacznijmy od podsumowania meczu z Lechem Poznań. Aspekty klimatu i tego, co się działo na trybunach, na razie zostawiamy. Skoncentrujmy się tylko i wyłącznie na aspektach piłkarskich. Myślę, że tutaj się ze mną zgodzisz, że to bardziej punkt zdobyty po tym remisie 2-2 niż dwa punkty stracone.
Zdecydowanie, nawet nie ma co tutaj dyskutować na ten temat. Lech był dużo lepszym zespołem przez znaczną część meczu, bo Pogoń bardzo dobrze weszła w mecz. Miała bardzo dobre 15-20 minut, zwłaszcza nasza prawa strona, gdzie Pontus Almqvist potrafił robić przewagę.
Mhm.
Wyprzedzał Douglasa, wbiegał w pole karne. To tak naprawdę po jego akcji padła ta pierwsza bramka, gdzie Sebastian Kowalczyk dobijał to uderzenie i naprawdę wyglądało to bardzo fajnie, miło dla oka. Graliśmy dobrze w obronie, ale później znów z Pogonią stało się to, co się dzieje od, myślę, początku sezonu. Drużyna stanęła, gdzieś zabrakło pomysłu na rozegranie akcji. Druga połowa uwidoczniła to zwłaszcza, gdyż no, tak naprawdę poza jednym strzałem głową Kostasa nie zagroziliśmy bramce Bednarka w żaden sposób, ani strzałem z dystansu, ani jakąś składną akcją, ani jakimś przyspieszeniem. Lech nas rozgrywał. Strzelił drugą bramkę, kontrolował przebieg meczu i dobrze, że nie strzelił żadnej kolejnej, bo Pogoń nie miała nic do powiedzenia. Dopiero ten rzut karny przywrócił nam nadzieję na to, że możemy odwrócić losy tego meczu, ale to jest szczęśliwy remis i trzeba to głośno powiedzieć, że to jest remis szczęśliwy.
Wszyscy byli przekonani, że to Lech Poznań będzie gorzej wyglądał w drugiej połowie pod względem fizycznym, ale tak nie było.
Można tak powiedzieć, chociaż jeśli chodzi o fizyczność, mi ciężko jest ocenić piłkarzy Pogoni, bo żaden z nich tam rękawami nie oddychał, nie słaniał się po boisku. Moim zdaniem gdzieś tu jest problem bardziej...
Ja tu mówię o Lechu bardziej, o tym, że generalnie wyglądało to tak, że będą zmęczeni, że gdzieś tam około 70 minuty powinni, że tak powiem, siąść, a tak nie było.
Mhm. Nie, Lech widać, że odżył po tym słabym początku sezonu. Mówiliśmy o tym przed meczem, mówimy o tym po meczu. Widać, że ta drużyna złapała rytm i taką chęć punktowania i osiągania fajnych rezultatów. Zaskoczyło to pod okiem w końcu tego nowego trenera, który jest w Poznaniu. A wracając do Pogoni, no gdzieś tutaj myślę, że brakuje cały czas jakichś aspektów w grze, że nie potrafimy zdominować rywala w dłuższym okresie czasowym w trakcie meczu niż 20-30 minut, może jedna połowa, bo w zasadzie no, ciężko sobie przypomnieć taki mecz, w którym to Pogoń miałaby zdecydowaną przewagę, no może z Wisłą Płock był takim meczem, gdzie nie wygraliśmy poprzez błędy indywidualne i tam wyglądaliśmy lepiej od rywala, ale poza tym meczem to ciężko przypomnieć sobie taki mecz, w którym bylibyśmy <clears throat> drużyną dominującą przez cały przebieg tego spotkania.
To teraz dwa słowa na temat kontuzji, bo ten mecz pechowo zakończył się i dla Smolińskiego, i dla Pontusa. Czy coś wiadomo, co z nimi?
Jeśli chodzi o Pontusa, tutaj żadnych informacji nie mam. Informacje, które dobiegają w sprawie Kacpra Smolińskiego, nie są pozytywne. Jest to odnowienie kontuzji, znaczy odnowienie to jest w zasadzie nowa kontuzja, ale tego samego kolana, ponownie zerwane więzadła. Szkoda, bo jest to naprawdę fajny, sympatyczny chłopak, któremu trudno.
No, tydzień temu poświęciliśmy mu dużo miejsca. Sam mówiłeś, że jesteś jego wielkim fanem.
Tak.
No i takie rzeczy się wydarzyły.
Niestety, wszystko wskazuje na to, że czeka go co najmniej pół roku przerwy w grze. Dobrze, że szczęście w nieszczęściu, że dzieje się to w tak młodym wieku, że ten chłopak jeszcze nic nie stracił, jeszcze cały czas ma wiele do wygrania, ale wiemy, jak ta kontuzja jest ważna w życiu piłkarza i jak wiele może popsuć. Ja życzę Kacprowi, żeby wytrwał, żeby miał siłę przetrwać znów ten ciężki okres rehabilitacji i wrócił jeszcze silniejszy niż teraz.
To teraz przenosimy się na trybuny. Blisko 17 tysięcy widzów, ponad 1000 osób z Poznania. No, już nie mogę się doczekać, jak będzie cały stadion oddany. W niedzielę podczas tego meczu z Lechem atmosfera była fantastyczna na każdej praktycznie trybunie.
To było coś niesamowitego. No ja tak naprawdę po pierwszej części meczu napisałem na Twitterze, jak ten mecz wygląda, bo ja skupiałem się bardziej na tym, co dzieje się na trybunach, jak ten stadion żyje, jak ci ludzie cieszą się tym, że są na tym stadionie i jak to fajnie wygląda. I nie skupiałem się za bardzo na tym, co działo się na boisku. Musiałem później sobie obejrzeć powtórkę tego spotkania, żeby mieć pełen obraz przed naszym dzisiejszym spotkaniem tutaj w studiu. I cieszę się, że dożyliśmy takich czasów. Przez długie lata na to czekaliśmy.
Tak, kiedyś wątpiłem już, że ten stadion powstanie, ale jest.
Tak, ja też zastanawiałem się, czy stanie się to za mojego życia, czy może moje dzieci będą musiały czekać i informować już później kiedyś po moim zejściu, że taki stadion powstał.
<laughs> Czy dożyjemy?
Ale cieszę się, że dożyliśmy tych czasów, że jest tak fajnie. Atmosfera świetna, poniosła piłkarzy do tego, żeby w tej końcówce powalczyć o korzystny rezultat. To się ostatecznie udało, bo ten remis jest korzystnym rezultatem w końcowym rozrachunku. A wracając do samych trybun, czekajmy, czekajmy na początek października.
<laughs> 1 października mecz z Lechią, wróbelki ćwierkają, ptaszki ćwierkają, że to już będzie ten moment i to będzie ten dzień, kiedy ten cały stadion będzie otwarty. Już za chwilę w Radiu Super FM dowiemy się, kto został super piłkarzem meczu z Lechem Poznań. Zostańcie z nami.
Super piłkarz meczu.
To już teraz rozwiązujemy plebiscyt na super piłkarza meczu. Jak zwykle odważne informacji. Spodziewam się, że po meczu z Lechem tych kart dostałeś sporo.
Jest to bardzo dobry wynik, 2975.
Myślałem, że będzie więcej. No dobra, kto na miejscu piątym?
Dante Stipica z notą 5,28.
Pozycja czwarta.
Leo Borges z notą 5,46.
Czołowa trójka, miejsce trzecie.
Kamil Drygas z notą 5,48.
Pozycja druga.
Sebastian Kowalczyk 5,52.
I miejsce pierwsze.
Dla mnie niespodzianka, Pontus Almqvist 6,06.
Tak wygląda klasyfikacja na najlepszego piłkarza meczu z Lechem Poznań. A co za chwilę w audycji Pogoń FM w drodze do Europy?
Za chwilę usłyszymy głosy pomeczowe trenerów obu zespołów, a także Kamila Drygasa, strzelca drugiej bramki, która dała Pogoni ten ważny punkt.
Pogoń FM w drodze do Europy w Radiu Super FM.
To już teraz w Radiu Super FM w programie Pogoń FM w drodze do Europy we wtorkowy wieczór posłuchajmy, co po meczu Pogoń Lech mieli do powiedzenia trenerzy, a także co po meczu miał do powiedzenia Kamil Drygas, który strzelił tego gola w 97 czy 8 minucie meczu z rzutu karnego. Gola, który dał Pogoni jeden punkt.
If we start with the result, we need to be quite satisfied with the 1 point.
Zaczynając od wyniku, musimy być całkiem zadowoleni z jednego punktu. Jeśli chodzi o naszą grę i o ten gol, który zdobyliśmy na końcu, to był zasłużony jeden punkt. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia kibiców, którzy wspierali nas przez cały mecz i bardzo nam pomogli zdobyć ten gol na końcu. Ale nasza gra pokazuje, że musimy się rozwinąć, musimy wyciągnąć wnioski, wyciągnąć lekcje i musimy być lepsi w przyszłości. I patrząc na naszą grę, jest wiele rzeczy, na które musimy zwrócić uwagę, wiele rzeczy, które musimy poprawić i pod tym względem możemy być rozczarowani. I moją odpowiedzialnością po takim meczu jest zrobić wszystko, żebyśmy byli lepsi w przyszłości, żeby zespół, żeby drużyna, żeby poszczególni gracze byli coraz lepsi i żebyśmy następnym razem wygrali.
Very, very good game for my team. I think we deserve to win this game. But at the end, we didn't do that, so.
Był to bardzo, bardzo dobry mecz w wykonaniu mojego zespołu i uważam, że jako zespół zasługiwaliśmy dzisiaj na wygraną. No to się nie udało i to jest jedyne, co mogę tak w zasadzie złego powiedzieć o tym spotkaniu. Zagraliśmy przy pełnym stadionie i czuliśmy, że wszyscy, poza oczywiście tą grupą naszych kibiców, byli przeciwko nam i było to dość ciekawe doświadczenie po tym czwartkowym meczu w europejskich pucharach. Dzisiaj wystąpiliśmy też w trochę zmienionym składzie. Część innych świeżych zawodników w naszym zespole się pojawiło. No i tak jak tutaj można powiedzieć, zacząłem, jedyne czym jestem zawiedziony, to końcowym rezultatem, natomiast na pewno nie grą mojego zespołu, bo zagraliśmy dzisiaj bardzo, bardzo dobry mecz.
Na pewno zawsze lepiej gdzieś ten punkt w końcówce zyskać niż Tak jak na przykład dzisiaj Lech 2 stracił, można powiedzieć. No, myślę, że fajny mecz do oglądania, dużo się działo. Spotkały się dwie dobre drużyny. No i myślę, że remis jest wynikiem sprawiedliwym. No, mocniej było, no nie biło, nie będę ukrywał. Ale cieszę się, gdzieś tam czułem się pewnie, zgłosiłem swoją kandydaturę i udało się. No tak jak ci powiedziałem, no, cieszy to, że ten punkt wywalczony został w samej końcówce. Aczkolwiek chcieliśmy ten mecz bardzo wygrać, gdzieś tam wielu kibiców, otworzyliśmy nowe trybuny. Ale tak jak powiedziałeś, no Lech po bardzo słabym początku gdzieś tam no widać, że wraca na właściwe tory, mają wielu jakościowych zawodników. Nic, szanujemy ten punkt i pracujemy dalej.
Za nami pomeczowe wypowiedzi trenerów oraz Kamila Drygasa, a już za chwilę porozmawiamy o innym bardzo ważnym i ciekawym wydarzeniu, czyli powołaniach do reprezentacji Polski na wrześniowe mecze Ligi Narodów.
Pogoń FM w drodze do Europy w radiu Super FM. Super FM.
Selekcjoner reprezentacji Polski Czesław Michniewicz powołał kadrę zawodników na wrześniowe mecze Ligi Narodów. Polska zagra z Holandią i Walią. Dla nas to są bardzo ciekawe i bardzo dobre powołania.
Bardzo dobre powołania trzech piłkarzy z Ekstraklasy, z czego dwóch to zawodnicy Pogoni Szczecin. Także tu na pewno duży pozytyw, duża radość. Oczywiście w kadrze jest Kamil Grosicki, bo trudno sobie kadrę bez Kamila wyobrazić, nawet bez Kamila, który nie gra, bo ciężko będzie Kamilowi myśleć o tym, żeby być podstawowym piłkarzem reprezentacji Polski w tym momencie, ale jest ważnym ogniwem takim scalającym ten zespół. No i drugie, myślę, że dużo takie większe zaskoczenie przy powołaniach, chyba największe na całej tej liście, Mateusz Łęgowski, wychowanek Pogoni Szczecin, a wcześniej grający w takim klubie Gol Brodnica, ale jeszcze jako dzieciak został przez Pogoń tutaj do Szczecina ściągnięty wraz z bratem. Doczekał się powołania do reprezentacji Polski. Zobaczymy, czy doczeka się pierwszego występu, bo na ten moment Czesław Michniewicz zapowiedział już w rozmowie z mediami po tych powołaniach, że Mateusz przyjeżdża, żeby zobaczyć i poczuć atmosferę reprezentacji.
Wielkiej piłki.
To, czy on będzie brany pod uwagę przy ustalaniu składu na mecz z Holandią, na ten moment jest niewiadomą. Będzie trenował do tego czasu na pewno z tymi wszystkimi piłkarzami jak Robert Lewandowski, Wojtek Szczęsny, Grzegorz Krychowiak i tak dalej, i tak dalej. A po meczu z Holandią prawdopodobnie, najprawdopodobniej przejdzie do kadry U21 Michała Probierza, która będzie rywalizować w swoich spotkaniach. Ma to być dla niego taka nagroda, taki kop motywacyjny, że jego dobra gra i jego rozwój został zauważony przez samego selekcjonera reprezentacji Polski i tylko od niego zależy, co zrobi z tym dalej. Czy załapie się do kadry na mundial w Katarze? Dziś myślę, że ciężko jest sobie to wyobrazić, ale niech Mateusz robi wszystko, co może, jak najlepiej, żeby tak się stało. Niech przede wszystkim gra dobrze dla Pogoni, bo to tylko przełoży się na to, żeby był dalej cały czas w kręgu zainteresowań selekcjonera.
To teraz posłuchajmy, co w rozmowie z telewizją Pogoń TV powiedział nasz zawodnik chwilę po otrzymaniu powołania do kadry trenera Michniewicza.
Jestem bardzo szczęśliwy. Wiadomo, jest to spełnienie marzeń każdego zawodnika. Gdzieś marzy się o tym od małego i no naprawdę jestem bardzo, bardzo dumny. Myślę, że Kamil mi pomoże gdzieś tam na początku i na pewno też cieszę się, że z nim jadę, bo gdzieś doda mi to trochę otuchy. Już trener właśnie do mnie dzwonił. No, na początku było to takie lekkie zaskoczenie i gdzieś później już, tak jak mówiłem, to szczęście, byłem bardzo, bardzo zadowolony. Myślę, że gdzieś teraz mam niezły moment, gdzieś myślę, że idę cały czas do góry. Myślę, że też najważniejsze, żeby skupiać się na tym, co masz robić, a nie na tym, na co nie masz wpływu, a cała reszta przyjdzie. Nawet jakby nie myślałem o tym powołaniu, gdzieś staram się robić, wykonywać tutaj pracę w klubie, a tak jak mówię, wszystkie inne rzeczy, jak będzie się robiło to, co ma się robić, to same przyjdą.
Tyle Mateusz Łęgowski. Jeszcze jedna ciekawa sprawa, o której warto powiedzieć w reprezentacji, jest Jakub Piotrowski.
I to też fajna rzecz, bo ten chłopak po odejściu z Pogoni miał trudne momenty. W Belgii się nie przebił. Później grał w drugiej lidze niemieckiej z większym i mniejszym szczęściem. Ostatecznie trafił na starcie tego sezonu do Bułgarii, do mistrza Bułgarii Ludogorec Razgrad. Gra w zespole razem ze Spasem Delewem i notuje tam naprawdę coraz lepsze występy. Jest to taka szansa odbicia się dla niego. Został już zauważony. To też takie wyróżnienie dla tego chłopaka. Ja się bardzo cieszę, bo to też taki sympatyczny, dobrze ułożony, grzeczny chłopak, który gdzieś tutaj w Pogoni zbierał takie ostatnie szlify przed pójściem w świat i fajnie, że w tej kadrze się znalazł. No musimy zauważyć jedną ważną rzecz i tu na pewno klub pochwalić, bo ostatnio dużo mówi się złego o klubie, że tylu piłkarzy, których wprowadziła do reprezentacji Pogoń w ostatnich 5-6 latach, to ja sobie w przeszłości nie pamiętam. Tu już nie mówię o debiutach, bo Sebastian Kowalczyk nie zadebiutował, Hubert Matynia nie zadebiutował jako piłkarz Pogoni w reprezentacji, ale byli powoływani, byli zauważani przez selekcjonerów i byli powoływani na zgrupowania kadry. I jest to na pewno duże, duże wyróżnienie dla tej pracy, którą się w Pogoni wykonuje, ale nie można oczywiście spocząć na laurach, trzeba dalej się rozwijać, trzeba dalej kształcić kolejnych młodych piłkarzy, bo oni będą potrzebni Pogoni, no i oby reprezentacji Polski.
To teraz jeszcze trzeba powiedzieć kilka słów na temat młodzieżowych reprezentacji. Trener Probierz, trener młodzieżowej reprezentacji Polski powołał Fornalczyka oraz Kacpra Kozłowskiego. Z kolei trener Miłosz Stępiński, trener reprezentacji do lat 21, Powołał Marcela Wędrychowskiego.
Fajnie, że ci młodzi chłopcy od nas są zauważani, pojadą na reprezentację. Dla Mariusza Fornalczyka może będzie to też taki moment, żeby troszeczkę oczyścić głowę, bo te ostatnie mecze, po tych ostatnich meczach w Ekstraklasie dużo mu się dostaje od kibiców. Nie wyglądał najlepiej na boisku w ostatnich spotkaniach i jest to dla niego jakaś tam szansa. A za to dla Marcela Wędrychowskiego, żeby troszeczkę więcej tych minut na wyższym poziomie niż trzecia liga złapać. Obaj ci piłkarze grali w ostatnim meczu rezerw z Zawiszą Bydgoszcz. Byłem na tym spotkaniu, byłem na pierwszej połowie tego meczu. No i oni akurat w tej pierwszej połowie przebywali na boisku.
5-1.
To, co ci chłopcy robili z tym rywalem, czołową drużyną trzeciej ligi, bo Zawisza przed tym meczem był na drugim miejscu w tabeli. Raz lewą, raz prawą, tam atak za atakiem, 5 bramek to mogło być do przerwy i wcale nikt by się tutaj nie obraził. W przerwie zeszli do szatni, żeby być brani pod uwagę przez trenera pierwszego zespołu. Była to dla nich taka szansa złapania trochę rytmu gry, ale obaj wyglądali naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie.
Już za chwilę zajmiemy się paniami grającymi w Pogoni Szczecin i tutaj takich dobrych wiadomości, w sensie, że tu kadra, że tu wygrana, tu remis, no nie będziemy mieli. Zostańcie z nami.
Pogoń FM w drodze do Europy w radiu Super FM. Super FM.
No niestety, niestety kolejna porażka piłkarek nożnych Pogoni Szczecin. Nasze zawodniczki, że tak powiem, lubują się w wyniku 0-3.
Szkoda, bo ciężko było myśleć o tym, że Pogoń wróci z punktami z Sosnowca. Nie była faworytem tego spotkania. Tak terminarz się ułożył, że no, dość ciężkie mecze drużyna ma już na starcie do rozegrania. W Sosnowcu się nie udało, 0-3, no wynik wysoki. Troszeczkę taki entuzjazm, wydaje mi się, opadł po tym pierwszym meczu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na trybunach w czwartek, bo panie grają już w czwartek, pewnie za chwilę dokładnie o tym wszystkim powiesz.
Mhm.
I też z kolejnym bardzo mocnym rywalem, bo będzie to Górnik Łęczna. A wracając do tego meczu w Sosnowcu, no, 4 mecze, 3 punkty, dolne rejony tabeli póki co. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych spotkaniach. No, trzymamy za słowo prezesa Macieja Burytę, że interesuje nas to, co na miejscu 6 i wyżej.
Warto jednak powiedzieć, że ten terminarz nam nie sprzyja. Gramy głównie z zespołami z górnych rejonów tabeli. Tak jak powiedziałeś, przed nami teraz mecz z Górnikiem Łęczna. Co ciekawe, Górnikiem Łęczna, który teraz w tej kolejce po raz pierwszy przegrał w tym sezonie, przegrywając 0-3 u siebie z GKS-em Katowice. Znowu wynik 0-3.
Ja, dziewczyny lubują się w tym <laughs> 0-3, 3-0. No to niech będzie teraz 3-0 dla Pogoni w Szczecinie.
I to ten mecz. Mecz z Górnikiem Łęczna na trójce, na Twardowskiego.
Znowu trójka.
Znowu trójka. Tak, w czwartek o godzinie 17 oczywiście zapraszamy serdecznie.
Wstęp wolny.
Pogoń FM w drodze do Europy w radiu Super FM. Super FM.
Kończymy dzisiejsze wydanie audycji Pogoń FM w drodze do Europy. Czas powiedzieć o tym, co przed nami. Widziałem na Twitterku, chwaliłeś się akredytacją na najbliższe spotkanie portowców.
Na razie złożonym wnioskiem o akredytację, ale
Nie no, bądźmy dobrej myśli.
<laughs> nie rozpatruję możliwości, żeby miał być ono odrzucone.
<laughs>
Jeszcze się z tym, no dawno się z tym nie spotkałem, bo kiedyś raz się spotkałem, że mój wniosek o akredytację został w Poznaniu odrzucony, ale to było bardzo, bardzo dawno temu, jak zaczynałem swoje pisanie i tak to wyglądało. Teraz już takich sytuacji nie ma. Tak, wybieram się z kolegami z redakcji Pogoń Sportnet do Krakowa. Jedziemy w sobotę pociągiem, wracamy w niedzielę wczesnym rankiem samolotem do Goleniowa, więc można było sobie tutaj tak to zorganizować, żeby szybciej z tego Krakowa wrócić. Mecz w
Oby z punktami.
sobotę, obyśmy zakończyli go z punktami. Cracovia jest chyba jeszcze bardziej nieobliczalnym zespołem niż Pogoń.
Tak, Raków 3-0, a potem 0-2 z Widzewem.
Dokładnie tak. Można ograć Raków Częstochowa wysoko na własnym stadionie, aby później przegrać, no, myślę, najsolidniejszym w tej chwili beniaminkiem, jakim jest Widzew, ale no mimo wszystko rozmiary tej porażki, no i też obraz tego meczu, jak on wyglądał, pokazują, że Cracovia jest bardzo rozregulowana, potrafi zagrać dobry, bardzo dobry mecz, potrafi zagrać mecz słaby, często naprzemiennie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz w spotkaniu z Pogonią. No ja nie pokuszę się o żaden wynik, bo ja też cały czas nie wiem, jaką Pogoń my zobaczymy w kolejnym meczu. Trener Jens Gustafsson na każdej z konferencji powtarza, że to już jest ten moment, że już teraz ta drużyna wygląda najlepiej od momentu, kiedy on zaczął z nią pracę.
Mhm.
No i zacznie się w końcu trenerowi za te wypowiedzi, myślę, obrywać, jeżeli zaczną przychodzić porażki, bo ta drużyna no, wygląda cały czas tak samo. Nie ma tutaj jakiegoś wielkiego skoku jakościowego, nie dominujemy swoich rywali. No oby to był ten mecz z Krakowem, taki moment przełamania. Może ten gol z Lechem Poznań, który strzeliliśmy już w doliczonym czasie gry, da takiego dodatkowego kopa, nakręci piłkarzy.
Może jubileuszowa okrągła 10. kolejka?
Może 10. kolejka, może, nie wiem, mamy jakieś święto w sobotę? Nie przychodzi mi nic do głowy.
Nie kojarzę, ale mogę sprawdzić.
No niech będzie to dzień przełomu Pogoni Szczecin i żeby ta Pogoń grała tak, jak my sobie tego wszyscy życzymy, żeby była ofensywna, żeby dominowała swojego rywala. No i niech to się stanie w Krakowie.
W sobotę jest Dzień Wolnego Oprogramowania, Światowy Dzień Dawcy Szpiku, Światowy Dzień Sybiraka, Światowy Dzień Bezpieczeństwa Pacjenta i Międzynarodowy Dzień Muzyki Country. To przy takich dźwiękach muzyki country oby piłkarze sobie poświętowali 3 punkty zdobyte w Krakowie w szatni po meczu.
Nie mam nic przeciwko temu. Poświętujmy później, wcześniej też pod sektorem gości, bo liczna grupa kibiców na ten mecz się wybiera. Otrzymaliśmy 500 biletów, one są cały czas w sprzedaży. Informacje można znaleźć na fanpage'ach Stowarzyszenia Kibiców Pogoni Szczecin Portowcy, oczywiście też na stronie pogonsportnet.pl. Jedziemy do Krakowa pociągiem rejsowym, wracamy pociągiem rejsowym. Fajna okazja, żeby pojawić się na stadionie rywala, który bardzo nas nie lubi, którego nasi kibice bardzo nie lubią. To zawsze są takie dodatkowe smaczki takiej rywalizacji.
I fajnie, że będzie taki kolejny mecz, oby z pozytywnym rezultatem. Mamy tam coś do udowodnienia, bo ostatni mecz w Krakowie strzeliliśmy bramkę w końcówce, a jeszcze później bramkę wyrównującą straciliśmy już w doliczonym czasie gry. To niech teraz się odwróci i to my wygrajmy ten mecz.
Co ciekawe, spoglądając na tabelę, ta tabela jest strasznie spłaszczona. Na 27 możliwych punktów liderzy mają po 17, czyli Wisła Płock, Pogoń i Legia. Potem jest Raków, który ma 16, Radomiak 14, a między szóstą Cracovią, która ma 13 punktów, a 16 Zagłębiem, który ma 10 punktów, są tylko 3 punkty różnicy.
I każda kolejka w tej chwili może bardzo mocno namieszać. Pogoń po tej kolejce nie może spaść niżej niż na piąte miejsce, ale nie daj Boże jakiś kolejny zły rezultat i możemy znaleźć się gdzieś tam w dolnej części tabeli. Także zacznijmy punktować, zacznijmy odjeżdżać, bo to jest taki moment, który z poprzednich sezonów pamiętamy bardzo pozytywnie. Koniec września, początek października to był tak zwany Costa Time, gdzie zaczynaliśmy punktować regularnie, wygrywać mecz za meczem. Skoro w zasadzie cały sztab Jensa Gustafssona się nie zmienił, to liczę, że też tak samo będzie wyglądało to teraz.
Dziś od nas to wszystko. Czekamy na kolejne mecze portowców, czekamy na mecze reprezentacji z udziałem portowców. Jednym słowem czekamy na spotkania, które przed nami. I dziękujemy za czas wspólnie spędzony. Daniel Trzepacz, pogonsportnet.pl i Super FM.
I czekamy na kolejną audycję Pogoń FM, która już we wtorek.
O tak, to będzie 68. audycja, bo dzisiaj 67., o tym jeszcze nie mówiłem. Sebastian Roszkowski, ja także kłaniam się nisko, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Super FM i PogonSportNet.pl z dumą zapraszają na program Pogoń FM w drodze do Europy. W każdy wtorek po 19 na antenie Radia Super FM. Ciekawi goście, wspomnienia i analizy. Zapraszają Daniel Trzepacz i Sebastian Roszkowski.